Hmm, gdzie oni są? Halo Oliwka, Olek, Filip. Halo, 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 halo.
Jezu, Lila, jest piąta rano, czemu nas budzisz?
Serio jest piąta rano?
Tak.
Jezu, kurwa, dziewczyny, jest piąta rano, czemu nas budzicie? I w dodatku jest sobota.
A, sorry po prostu. Myślałam, że jest godzina dziesiąta.
Nie no dobra, już nic się nie stało. Dobra, to co chciałaś w ogóle, Lila?
A pomyślałam, że może się spotkamy w realu.
No spoko.
Ej, fajnie, dobra, to może damy sobie numery i jeszcze poczekamy na Filipa?
Okej.
Simin później.
Kochanie, wreszcie jesteś.
Tak, a co się stało?
Stwierdziłam, że może z Olkiem i Oliwią się spotkamy w realu.
Dobry pomysł.
Dwa dni później.
O, jesteście.
Dobra, idziemy do Maka?
Spoko. Mam sto złotych.
Okej.
Makro. Kładają zamówienie.
Ale dobre nie. Dawno nie byłam w maku.
Oj, Filipku, jesteś brudny.
Wyciera Filipa.
Ciu.
Koł!
No co?
Dlaczego wytarłaś Filipa, ty jedna pizdo?
Bo co nie mogłam.
No to jest mój chłopak, ty jedna suko, co ty nie wiesz.
Ojejeju, no i co z tego, że twój chłopak?
Koniec!
Koniec!
Oj, Filipku, co się stało?
Kurwa, ty jedna suko, wiesz przecież, że nie jestem twoim chłopakiem, tylko jest nim Olek.
No wiem.
No właśnie, wiedz się ode mnie odpierdol.
Part three.